Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Między Mińskiem a Moskwą krążą pociągi pancerne, między Białorusią a Rosją jeżdżą już teraz prawie non-stop pociągi wożące transportery opancerzone, czołgi, sprzęt wojskowy. Rosyjscy żołnierze stacjonują w białoruskich bazach. Rosyjskie samoloty lądują na lotniskach wojskowych białoruskich przy granicy z Ukrainą. Prezydent Białorusi Łukaszenka wypowiada się w coraz bardziej negatywnym, nienawistnym języku o Ukrainie, przypisuje jej jakieś winy. Mówi o konieczności zabezpieczenia Białorusi przed atakiem z Polski, z Ukrainy, et cetera, et cetera. Źródła nieoficjalne, dziennikarskie, na które powołują się najważniejsze agencje prasowe na świecie, mówią o naciskach, jakie Putin stosuje na Łukaszenkę, żeby wsparł go w ataku na Białoruś. Mówi się o tym, że nawet samemu Łukaszence grożono śmiercią, że jeżeli nie podporządkuje Białorusi działaniom na, na froncie rosyjsko-ukraińskim, to może za to zapłacić życiem. I powstaje pytanie, bardzo ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski, czy Białoruś dołączy się do wojny? Wszystko wskazuje niestety na to, że tak. I to wskazuje na to zarówno z politycznego, jak i z militarnego punktu widzenia. Weźmy ten militarny punkt widzenia na początek. Otóż gdyby Białoruś nie chciała wchodzić do wojny, to Łukaszenka nie przyjmowałby tak dużej ilości rosyjskich żołnierzy, bo to już jest kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, nie e, zgadzałby się na to, żeby na białoruskich poligonach stacjonowały rosyjskie czołgi, nie zgadzałby się na wspólne ćwiczenia wojskowe rosyjsko-białoruskie, nie tworzyłby tej takiej atmosfery nagonki.
Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium marnotrawstwa.
Z punktu widzenia politycznego sytuacja jest trochę bardziej jasna. Otóż Łukaszenka jest uzależniony od Rosji i nie ma na tyle sił ani argumentów, żeby oprzeć się dyktatowi rosyjskiemu. Putin żąda od Łukaszenki zaangażowania się w wojnę na Ukrainie w sposób czynny, to znaczy wysłania wojsk na Białoruś, z Białorusi do, na Ukrainę. Ma bardzo szeroki katalog, ma bardzo szerokie instrumentarium nacisku na Łukaszenkę, no bo z jednej strony może mu zakręcić kurek z gazem, no na Białorusi będzie wtedy zimno, miliony mieszkańców Białorusi nie będą miały czym ogrzać swoich domostw. Może mu zakręcić kurek z ropą, wtedy braknie paliwa na Białorusi. Putin może zamknąć rosyjską gospodarkę na białoruski eksport, a Białoruski eksport idzie teraz w głównej mierze właśnie do Rosji, także do Chin, do Kazachstanu, ale główna część eksportu białoruskiego, a więc, a więc wpływy finansowe, to jest Rosja. Co więcej, pozycja Łukaszenki jest słaba. Jemu wysłano z Moskwy doradców w kilku bardzo strategicznych dziedzinach wojskowych, w bardzo strategicznych dziedzinach funkcjonowania państwa. Na przykład przewodniczącym Rady Bezpieczeństwa Narodowego Białorusi już nie jest syn Łukaszenki, a przysłany z Moskwy oficer K G B, F S B czy S W R, już nie pamiętam. Podpisany został pakt o współpracy wojskowej między Rosją a Białorusią, który de facto uzależnia stopniowo białoruskie wojsko od rosyjskich decydentów. Także Łukaszenka, który broni się jak może przed wsparciem Putina i przed wysłaniem wojsk na Ukrainę, traci powoli argumenty. Oczywiście Łukaszenka sobie zdaje sprawę z tego, że jeżeli tak by się stało, że wojna ta zostanie przez Rosję przegrana, to on za to zapłaci nie tylko cenę polityczną, ale być może nawet także prawnokarną. Łukaszenka sobie doskonale zdaje sprawę, że przy negocjacjach pokojowych między Rosją a Zachodem będzie taką kartą na sprzedaż, to znaczy Putin może go sprzedać Zachodowi w zamian za inne korzyści dla Rosji. Łukaszenka też wie, że pomysł zaangażowania białoruskiego wojska w wojnę na Ukrainie nie spotyka się z poparciem białoruskiego społeczeństwa. Białorusini nie chcą, żeby ich synowie, mężowie, dzieci, szwagry, koledzy, sąsiedzi ginęli na ukraińskim froncie, na, za, na wojnie, która w ogóle nie jest ich wojną. Oni mają tej wojny już dość, bo oni odczuwają dramatyczne skutki sankcji. Postawa Łukaszenki jest właśnie tym trudniejsza, że on, popierając Putina, bo przecież Białoruś w pierwszych dniach wojny użyczyła swojego terytorium, swoich lotnisk do ataku na Ukrainę, naraził się na sankcje. Te sankcje okazały się być dla mieszkańców Białorusi bardzo dotkliwe, bo z jednej strony spadła ilość towarów, jaka jest w białoruskich sklepach do kupienia. Bardzo trudno na przykład kupić środki czystości teraz. Ja niedawno byłem na Białorusi, to to widziałem. Dramatycznie podrosły ceny. Paliwo, ceny paliwa, ceny produktów spożywczych. To jest na dłuższą metę nie do udźwignięcia dla białoruskiego społeczeństwa. Z kolei Łukaszenka też mota się jak może, żeby Putinowi nie pomóc więcej, żeby nie wysłać swoich wojsk na Ukrainę, bo nie jest mu to potrzebne.
Putin, kiedy jego plany podboju Ukrainy nie idą tak, jak by sobie tego życzył, nie udało się w siedemdziesiąt dwie godziny zająć Kijowa, nie udało się zająć obwodu charkowskiego, bo, bo, bo Ukraińcy go odbili. Straty rosyjskie są olbrzymie, a wynik tej wojny ciągle jest nieznany, trudny do przewidzenia. Putin sięga po sojuszników. No, pomocy braterskiej udzielił mu Iran, to z powodu, z powodu animozji irańsko-amerykańskich. Irańczycy wysłali drony. Te drony teraz są wykorzystywane do ostrzału ukraińskich miast. Drugim naturalnym kandydatem Putina na sojusznika jest oczywiście Łukaszenka. Te ruchy wojskowe, które są, te informacje, które do nas docierają, tam choćby o tej mobilizacji na Białorusi, one wskazują na to, że, że Łukaszenka ulega, że Białoruś rzeczywiście przyłączy się do wojny. Jest bardziej jest pytanie nie czy, tylko kiedy. I teraz, proszę Państwa, rodzi się bardzo ważne pytanie, jaki będzie cel operacyjny wojsk białoruskich, które pod komendą rosyjskich dowódców zaatakują Białoru- Ukrainę? Otóż na logikę wszystko wskazuje na to, że one nie pójdą na wschód Ukrainy, żeby walczyć w Donbasie, tylko one pójdą na zachód. Dlaczego? Z trzech powodów. Po pierwsze dlatego, <clears throat> żeby odciąć dostawy broni z pomocy dla Ukrainy, bo przecież te niepowodzenia Rosjan na froncie, to, że Putinowi idzie zupełnie odmiennie od tego, jak się spodziewał, to wynika przede wszystkim z tego, że, że yy, Zachód wysyła potężne ilości pomocy. Hajmarsy, wyrzutnie artyleryjskie, karabiny, czołgi, amunicję. I to jest teraz główne źródło wsparcia dla Ukraińców. Gdyby nie ta pomoc, Ukraina już dawno by padła. To oczywiście gniewa Putina i próbował na drodze dyplomatycznej to wsparcie zablokować, to mu się nie udało, więc on stanął przed taką alternatywą, że albo zablokuje to wsparcie zachodniej pomocy i wtedy będzie próbował rzucić Ukrainę na kolana, albo po prostu stanie przed perspektywą, że będzie się musiał wy- wycofać z podkulonym ogonem z Ukrainy. To jest coś, co się Putinowi w jego wielkoruskiej głowie nie może pomyśleć, nie może pomieścić. Dlatego wydaje się z, z punktu widzenia logiki wojny, że białoruskie wojska zaatakują nie Kijów, tylko zaatakują Równe, zaatakują Łuck, Lwów.
W ten sposób, no, z jednej strony, tak jak mówię, będą starały się odcinać dostawy zachodniej broni na ukraiński front. Z drugiej strony będą starały się stworzyć drugi front, żeby odciągnąć siły ukraińskie walczące na wschodzie. Teraz Ukraińcy koncentrują się na walkach o Chersoń, o Donbas, o, o Ługańsk i tam mogą całe swoje siły angażować. Jeżeli Białoruś wejdzie na zachodnią Ukrainę, trzeba będzie dużą część tych sił przerzucić. Ukraina de facto będzie walczyła na dwa fronty, na wschodzie i na zachodzie. To Ukrainę bardzo, bardzo osłabi. Na pewno wokół sprawy nacisków Putina na Łukaszenkę, na pewno wokół tej gry o, o białoruską kartę w tej wojnie toczy się jakaś polityczna gra. Na pewno Rosjanie robią wszystko, żeby Białoruś wepchnąć w wojnę. Na pewno Zachód robi wszystko, żeby Łukaszenka nie zaangażował się w wojnę. Kulisów tych negocjacji nie znamy, ale możemy być pewni, że tak to wygląda. Ale proszę Państwa, ja sprawę postawię głębiej i powiem coś, co Państwa zszokuje, że dużą winę za to ewentualne natarcie białoruskie na Ukrainę, za w ogóle pomoc, jakiej Łukaszenka udziela Putinowi, widzę niestety w błędnej, idiotycznej, tragicznej polskiej polityce wobec Białorusi. Niestety, o czym ja już wielokrotnie pisałem i mówiłem także w tych wideofelietonach, polska polityka względem Białorusi była zła od początku, ponieważ ona się opierała na takim, można powiedzieć, jakimś, nie wiem, dziwnym dogmacie, na takim założeniu, że my z Łukaszenką nie będziemy współpracować, bo Łukaszenka jest zły. Tak to brzmiało takim kolokwialnym językiem. No dlaczego jest zły? No bo jest dyktatorem, bo na Białorusi nie ma demokracji. W rozumieniu zachodnim ta demokracja tam jest właśnie demokracją wschodnią, to znaczy niezależnie od tego, kto wygrywa wybory, zawsze one są wygrane. Ja przecież pamiętam tą historię, jak te dowcipy, jak to przybiega asystent do Łukaszenki w dniu wyborów i mówi: panie prezydencie, mam dla pana dwie wiadomości, dobrą i złą, od której zacząć? No od dobrej. No wygrał, wygrał pan wybory, a zła, że nikt na pana nie głosował. Pamiętam tą historię słynną, jak to dyktator Białorusi, Łukaszenka, ówczesny dyktator, Kazachstanu i dyktator bodaj Turkmenistanu rywalizowali ze sobą, kto w wyborach osiągnie większy procent. No i tam jeden miał siedemdziesiąt, to drugi go przebijał siedemdziesiąt pięć, trzeci miał osiemdziesiąt, aż w końcu jeden z tych dyktatorów, chyba w Kazachstanie, powiedział, że on w takim razie sto procent przebije i doradcy mu to odradzili, twierdząc, że byłoby to śmieszne, bo ośmieszy cały kraj, bo nie może być więcej niż sto procent. I dyktator dał się do tego przekonać. No gdyby nie to, gdyby nie ta uwaga, to byśmy pewnie mieli <laughs> pierwszy przypadek w dziejach na wschodzie, że, że poparcie dla urzędującej głowy państwa w wyborach przekroczyłoby sto procent, co się nawet w Polsce nie zdarzało. Ale, ale te właśnie wszystkie wschodnie mankamenty demokratyczne stały się dla kolejnych polskich rządów takim usprawiedliwieniem do tego, żeby Łukaszenkę wszędzie blokować. Łukaszenka to jest polityk cyniczny i bardzo pragmatyczny. I to nie jest tak, że on się zbratał z Putinem, bo to jest kumpel Putina, bo to są starzy kagebiści i tak dalej, wszystko jest prawda. Tylko Łukaszenka, on szukał swojej politycznej drogi. I on, przecież on nawet do papieża Benedykta szesnastego pojechał w dwa tysiące szóstym roku. On wysyłał bardzo dużo różnych pojednawczych sygnałów pod adresem Europy. I Europa zawsze mówiła nie. Łukaszenko jest dyktatorem, Łukaszenko wprowadza karę, wprowadził karę śmierci na Białorusi i z Łukaszenką żadnych, żadnej współpracy nie będzie. Szczególnie aktywnie tym głosem mówiła dyplomacja polska, kolejne polskie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, co o tyle miało znaczenie, że Polska jest najbliższym sąsiadem Białorusi. Na Białorusi mieszka bardzo liczna mniejszość polska i na te właśnie szykany, na jakieś sankcje, na te, na te wszystkie głosy, no powiedzmy delikatnie, sceptycyzmu, mówiące, że z Łukaszenką nie będziemy współpracować, Łukaszenka odpowiadał chociażby prześladowaniem europejskich mniejszości. Tylko dowcip polega na tym, że na Białorusi nie ma mniejszości portugalskiej, nie ma mniejszości francuskiej, nie ma mniejszości duńskiej. Na Białorusi jest mniejszość polska. I te właśnie unijne stanowiska, te kolejne unijne tam sankcje, prawda, te unijne pokrzykiwania prowadziły do tego, że Łukaszenka gnębił mniejszość polską. I to, co, że myśmy jako Polacy ciągle mówili o tym, że tam naszym rodakom mieszkającym za wschodnią granicą jest źle, że tam jest pani Angelika Borys jest prześladowana i, i, i różni inni polonijni działacze. To wszystko była prawda, tylko to nie do końca był kryzys, tylko to był rezultat. I to, był, to, był ta, to była taka pierwsza polska porażka tam, na, w rejonie Białorusi, bo w tej całej awanturze dotyczącej Łukaszenki to nikt nie mówił o tym, jaki jest polski interes na Białorusi. To i wbrew pozorom w interesie Polski wcale nie było to, żeby na, na Białorusi panowała demokracja, bo nie wiadomo dlaczego miałaby tam, miałoby to być interesem Polski. Interes Polski na Białorusi to ma trzy punkty, a więc po pierwsze to właśnie to, żeby naszym rodakom żyło się bezpiecznie, żeby nie byli prześladowani przez Łukaszenkę. Po drugie to to, żeby, żeby Polski, żeby Białoruś była bardzo dobrym i bardzo sprawnym rynkiem zbytu dla produktów polskich. Przecież to jest potężny rynek zbytu chociażby na produkty rolne, na produkty chemiczne, na artykuły gospodarstwa domowego, na elektronikę, na wszystko inne. To był drugi. No i trzeci to była ochrona polskiego dziedzictwa. Tutaj dochodził jeszcze ewentualnie czwarty punkt, czyli to, żeby Białoruś była takim buforem między Europą a Rosją. Tylko żeby Białoruś była buforem między Europą a Rosją, to należało Białoruś wciągać w orbitę interesów europejskich. To znaczy należało robić dokładnie coś przeciwnego od tego, co robiły kolejne polskie ministerstwa spraw zagranicznych, kolejne rządy i kolejni ministrowie. To znaczy nie zamykać się na Łukaszenkę, bredząc, że on jest tam dyktatorem i że on jest, że on karę śmierci stosuje, że kogoś tam prześladuje. To wszystko jest prawda, tylko w polityce liczą się interesy, a nie racje moralne. I rezultat był taki, że Łukaszenka, nie mogąc nawiązać relacji z Unią Europejską, będąc tam wszędzie traktowany jak parias, odpychany, słysząc, że prawda, chcesz mieć dobre relacje, to zlikwiduj karę śmierci, ogranicz jakoś swoją suwerenność. No, Łukaszenka się miotał i miotał i wtedy gościnne ramiona wyciągnął do niego Putin. I w rezultacie od dwa tysiące szóstego roku Putin i Łukaszenka zaczął się pogrążać coraz bardziej politycznie w objęciach Putina. Białoruś zaczęła się coraz bardziej integrować z Rosją. Podpisywano kolejne traktaty o przyjaźni. Tak naprawdę to była, to było najpierw umowa, umowa handlowo-celna. Białoruś stała się, stała się członkiem Azjatyckiej Unii Celnej, czyli Unii, która skupia Rosję, Białoruś, Kazachstan i Armenię, co zorientowało jej eksport na wschód, prawda? Putin otworzył gospodarkę, rosyjskie rynki na produkty białoruskie. Putin zgodził się na to, żeby Białorusini pracowali w Rosji. Bardzo powoli wciągał Białoruś w orbitę interesów rosyjskich. Potem podpisano pakt o wymianie kulturalnej, potem podpisano pakt o, współ- o współpracy wojskowej, potem Putin wymyślił, żeby jeszcze Białoruś zrezygnowała ze swojej polityki zagranicznej i ze swojej waluty. No, reasumując, wskutek tych działań złych polityków europejskich Białoruś coraz bardziej pogrążała się w odmętach Rosji i de facto Białoruś jest teraz gubernią rosyjską. Ona jest z państwem suwerennym tylko z nazwy, ale jest to de facto gubernia rosyjska. Putin, który, który w dzień objęcia fotelu prezydenckiego po raz pierwszy stwierdził, że głównym błędem było to, że Rosja pozwoliła na upadek Związku Radzieckiego i głównym zadaniem jest odbudowanie Związku Radzieckiego z Rosją w roli dominanta, to przecież de facto Białoruś sobie podporządkował bez jednego wystrzału. On nie musiał wysyłać swojej armii na Białoruś, żeby tam osadzić swojego dyk- dyktatora. Nie. Putin wziął i wykorzystał głupotę europejskich polityków, którzy białoruskiego dyktatora sami mu wsadzili w ręce.
No, prezent mu zrobili, prawda? No i de facto Białoruś jest uzależniona gospodarczo, politycznie, militarnie od Rosji. I to jest stan, który się nie zmieni przez najbliższe lata, więc teraz się zastanawiamy, czy Łukaszenka, ten wstrętny, wredny dyktator, wyśle swoje wojska na Ukrainę. Moim zdaniem to zrobi, bo właśnie sygnały, które, które do nas płyną z Mińska, mówią, że Białoruś się przygotowuje do wojny. No i teraz trzeba sobie zadać takie pytanie, z którym Państwa zostawiam. Czy lepiej było mieć moralną rację i za chwilę mieć mimo moralnej racji wojska białoruskie tuż przy polskiej granicy, bo przecież one będą atakować na południe, niedaleko polskiej granicy, czy lepiej było z tym złym dyktatorem współpracować i wyciągać go z rosyjskiej orbity wpływów? Moim zdaniem zdecydowanie lepiej było z Łukaszenką współpracować, przymknąć oko na tą karę śmierci, na te sfałszowane wybory, na wiele jeszcze różnych innych rzeczy, które wyróżniają państwo, które odróżniają państwo Łukaszenki od demokracji w jej stylu idealnym. Ale gdybyśmy podeszli do tego dwadzieścia trzydzieści lat temu w sposób pragmatyczny, gdybyśmy się nie obrażali na Łukaszenkę, to dzisiaj nie byłoby problemu, czy Łukaszenka wyśle swoje wojska na Ukrainę. W polityce, proszę Państwa, nie liczą się sentymenty, w polityce nie liczą się racje moralne, w polityce liczą się wyłącznie interesy. Ja mówiłem w którymś z wideofelietonów, że będziemy marznąć z racją moralną na złość Putinowi, ale lepiej jest nie marznąć. Teraz będziemy sobie wyzywać Łukaszenkę od dyktatorów, kiedy jego armia będzie strzelać przy polskiej granicy. Ale lepiej było wciągnąć tego Łukaszenkę w orbitę interesów zachodnich i tego problemu po prostu nie mieć. Niestety jestem jedynym człowiekiem, który w polskiej przestrzeni publicznej formułuje takie myślenie. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam serdecznie do, do komentarzy. Proszę o łapkę w górę. Proszę także o subskrypcję mojego kanału. Ze względu na niepoprawność polityczną mój kanał jest blokowany przez YouTube i jedyna szansa na jego popularność to jest właśnie w ludziach takich jak Państwo. A jeżeli Państwu szczególnie podoba się to, co robię, to jak patrzę władzy na ręce, to jak mówię o sprawach niewygodnych i chcielibyście Państwo wesprzeć mnie dowolną, dowolnym datkiem, to w opisie filmu znajdziecie numer konta, na który można takie dobrowolne datki przekazywać. Z góry dziękuję za wszelką pomoc, z góry dziękuję za łapki, subskrypcje, komentarze, udostępnienia. Do zobaczenia.
Czy Polacy chcieli niepodległości i w jaki sposób organizowali się do wojny polsko-bolszewickiej? Czy podczas walk powstawały obozy koncentracyjne dla Żydów? Gdzie podczas Bitwy Warszawskiej był Józef Piłsudski? Oraz kto stworzył i przeprowadził nowoczesną wojnę informacyjną? Na te i inne pytania odpowiada książka Żydzi, Piłsudski, propaganda. Zakazana historia Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Książka dostępna na capital book kropka p l.